Pepco. Święta niskich cen.
Ona ma coś na oku. On wie, co zgarnąć. One to dopadną, bo łowcy okazji kochają Black Week w Lidlu. Przez cały tydzień setki produktów aż do siedemdziesiąt procent taniej.
Już od czwartku borówki amerykańskie tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie sto dwadzieścia pięć gramów. A z kuponem Lidl Plus woda mineralna Muszynianka tylko złoty czterdzieści dziewięć za butelkę przy zakupie dwunastu. Tylko w czwartek cukier biały pięć opakowań plus pięć gratis.
Dlatego w Black Week zakupy robię w Lidlu.
Sponsorem programu jest dystrybutor pasty Lacalut Sensitive do wrażliwych zębów.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Pyralgina i na ból głowy, i na ból pleców, na ból o dużym nasileniu. Pyralgina.
Na program zaprasza jego sponsor bank B N P Paribas, partner festiwalu B N P Paribas Warsaw Serial Con.
W poprzedniej części pięćdziesięciodziewięcioletnia Wanda Chmielewska.